Cześć, ja się nazywam Tomasz, ten kanał nazywa się tak. To jest Alia. A w czwartek zakończyły się ćwierćfinały europejskich pucharów. Wiemy, co będzie w półfinałach. No i pojawiło się też trochę cyferek, trochę statystyk, trochę ciekawostek, które w pewien sposób podsumowują to, co działo się na Starym Kontynencie, jeżeli chodzi o piłkę nożną klubową. No i o tym jest ten film. Nie przedłużając, do rzeczy. Real Madryt po raz 12 w przeciągu ostatnich 14 sezonów zaszedł aż do półfinału Ligi Mistrzów. I jest to naprawdę potężna, koszmarna, soczysta dominacja. Jest to coś, czego naprawdę trudno jest to ogarnąć rozumem, że ten Real aż tak dobrze w tym sporcie zwanym Ligą Mistrzów sobie radzi i można mieć jakieś obiekcje co do tego, w jaki sposób niektóre z tych awansów wyglądały, że na przykład to, co działo się z Manchesterem City, no to na pewno nie można tego nazwać dominacją, mówiąc delikatnie, ale nie można też mówić w moim odczuciu o szczęściu. Jeżeli mówimy o tych 12 awansach w ciągu ostatnich 14 lat, no to jeżeli tak często się coś osiąga, no to chyba coś się robi po prostu dobrze, nie można tutaj mówić o szczęściu. No, krótko mówiąc, kolejny już raz Europa zobaczyła, że Real Madryt to jest po prostu wielki klub, klub z fenomenalną w Europie przeszłością i nie wiem, chyba tutaj niczego nowego się wszyscy tak naprawdę nie nauczyliśmy. Jak przy Realu Madryt jesteśmy, no to w oczywisty sposób interesuje nas tutaj też trochę Kylian Mbappé. No i Kylian nie zagrał może jakichś spektakularnych meczów z Barceloną, ale strzelił na Montjuic dwie bramki i tym samym mamy do czynienia z sytuacją, w której Mbappé strzelił Barcelonie na wyjazdach w Lidze Mistrzów. No, nie mówimy o konkretnym stadionie, bo wiadomo, że teraz Barca siedzi na tym swoim Montjuic. No, w każdym razie strzelił Barcelonie 5 bramek na wyjazdach w Lidze Mistrzów i tym samym jesteśmy w momencie, w którym nie ma, poza Cristiano Ronaldo, o czym zaraz powiem, drugiego takiego piłkarza, który komuś w Lidze Mistrzów strzelałby więcej bramek. Barcelona plus Mbappé to jest w tym kontekście drugie najbardziej efektowne kombo. 5 bramek już. No, był kiedyś ktoś taki jak Cristiano Ronaldo też w Lidze Mistrzów i niestety akurat z Ajaxem w Amsterdamie to mu się zawsze wiodło jeszcze lepiej niż Kylianowi z Barceloną. No, wspominam o tym dlatego, że no po pierwsze to ciekawa statystyka, a po drugie, no wiadomo, wszystko wskazuje na to, że Mbappé wkrótce będzie piłkarzem Realu. Real dosyć regularnie gra z Barceloną, a jeżeli Kylianowi siedzi Barcelona, no to z punktu widzenia kibica Blancos nie ma się czym przejmować chyba, prawda? Pozostając w temacie Blancos, Andriy Łunin no, jest ewidentnym bohaterem Realu w tym sezonie. Już pomijam to, że patrząc na SofaScore, no to dwa najlepsze występy tego sezonowej fazy pucharowej Ligi Mistrzów to są występy Łunina z Lipskiem i z Manchesterem City. Ale to nie jest tak, że po prostu jest bardzo dobrym bramkarzem Łunin. To też nie jest tak, że przypadkiem jest to, że pomógł bardzo mocno drużynie w serii rzutów karnych. Andriej Łunin w oficjalnych spotkaniach 26-krotnie stawał przed piłkarzami, którzy ustawiają piłkę na 11 metrze od bramki. 10 tych strzałów był w stanie zatrzymać. Naprawdę bardzo imponująca skuteczność, to jest ponad 1/3 obronionych rzutów karnych. Wspaniała wartość i no, bramkarz bardzo cenny w tego typu rozgrywkach jak Liga Mistrzów, gdzie oczywiście w ubiegłych latach tych karnych nie było zbyt dużo, jeżeli chodzi o serię rzutów karnych, to w tym sezonie w te karne obrodziło, no ale zawsze jest takie, nie wiem, można chyba powiedzieć, że ryzyko serii jedenastek i posiadanie takiego Łunina, no złota rzecz. No i oczywiście należy wspomnieć o tym, że to jest naprawdę piękna przygoda Łunina, który no, z wieloma przeciwnościami musiał się tutaj borykać w Madrycie. Oczywiście też niewesoła sytuacja w jego kraju. Natomiast, no co, dostał tego Kepę w ogóle do konkurencji. Wydaje mi się, że przez wzgląd na nazwisko Kepa dostał uczciwie rzecz ujmując, nieuczciwie dobry start. W sensie, że Ancelotti zbyt mocno mu ufał, patrząc chyba właśnie na renomę, na doświadczenie. Ostatecznie jednak Włoch doszedł do zdrowego rozsądku i stawia aktualnie już ewidentnie na Łunina, który ciężko sobie zapracował na te szanse i który te szanse znakomicie wykorzystuje. Gość swoją drogą aktualnie ma średnią mniej niż jednego gola straconego na mecz. To też jest całkiem spoko. Odchodząc od Realu, bo być może nie jesteście tego świadomi, ale nie jest to jedyny klub w Europie, no to porozmawiajmy sobie może sekundkę o Xabim Alonso, który w sumie, no jakby nie patrzeć, jest dosyć mocno związany z Realem Madryt w przeszłości. Możliwe, że w przyszłości też będzie, dużo na to wskazuje. No w każdym razie remis z West Hamem i awans do kolejnej rundy Ligi Europy oznacza, że to już 44 kolejne spotkania, w których ekipa z Leverkusen nie została przez rywala pokonana. Jest to rekord, jeżeli chodzi o ekipy z lig top 5. No i fajnie, że tak młody trener z w sumie no nie tak oczywistą nazwą w kontekście takich osiągnięć jest w stanie wykazać się w taki sposób. Imponująca to rzecz, zwłaszcza że Leverkusen nie gra jakiejś nudnej piłki, tego bym na pewno nie powiedział. Z West Hamem przed przerwą wyglądali dosyć słabo, dali sobie siąść na kark, ale to jest ekipa, która też bardzo regularnie potrafi obracać mecz na swoją korzyść, też z Karabachem zresztą dwumecz obracali i niejednokrotnie też w Bundeslidze musieli straty odrabiać. Potrafią to robić też w całkiem sympatyczny sposób, no i na pewno jest bardzo pozytywnym zjawiskiem w piłce nożnej współcześnie Bayer jako taki i też oczywiście Xabi Alonso sam w sobie.
A że akurat ten Bayern, za którym nie przepadam, jest poniekąd ofiarą tego wszystkiego, to dla mnie tylko jako dodatkowy plus. To chyba co szukałem, bo jeszcze wracamy do Realu Madryt. Real Madryt, jak wiemy, będzie grał z Bayernem. No i tutaj dosyć ciekawa statystyka, bo Thomas Tuchel jest trenerem aktualnie Bayernu i tak się składa, że ten gentleman ośmiokrotnie grał już w Europie z Realem Madryt i z tych 8 spotkań tylko jedno przegrał. Czy to oznacza, że Realowi będzie trudno? Tak, jednoznacznie tak. Na części live'ów, które prowadziłem nie tak dawno temu, jeszcze dosyć regularnie powtarzałem, że Tuchel w Europie to jest trochę inne zwierzę niż w lidze, że Bayern ma o co grać, że Bayern będzie bardzo trudną przyprawą dla Realu, że Real grał z Lipskiem, grał z City, ani jednej, ani drugiej ekipy nie zdominował. No i tutaj też może być naprawdę bardzo ciężko. Każdy, kto twierdzi, że Real już może tak naprawdę albo odpalać szampana, albo zastanawiać się, czy poradzi sobie z Paryżem, no wydaje mi się, że należy wstrzymać konia, jak to pięknie mawiają Anglosasi. Bayern będzie bardzo ciężkim rywalem dla Realu Madryt, nawet jeżeli Bayern jest bardzo regularnie przez Real Madryt odpalany z Ligi Mistrzów, to też jest odwrotna statystyka, także zobaczymy, czy ważniejszy jest trener i jego historia przeciwko klubowi, czy historia klubów między sobą nawzajem. No, ciekawe. Aston Villa po raz drugi w swojej historii i po raz pierwszy od pierwszej połowy lat 80. jest w stanie awansować do półfinału europejskich rozgrywek. I co to oznacza? No, oznacza to, że jakąś wielką europejską potęgą Aston Villa nie jest, no to oczywiste, że z tego wynika. No ale wydaje mi się, że jest to potężny props, potężny dowód na to, że niejaki Unai Emery, który coś niecoś w Lidze Europy, przede wszystkim z Sevillą osiągnął, no że gość potrafi w te mniej prestiżowe rozgrywki w Europie, że poza Ligą Mistrzów, tej Lidze Konferencji Europy, ale też w Lidze Europy jest po prostu kozakiem. Trener, któremu po prostu chyba nie jest pisane sprawdzać się na tym najwyższym poziomie. Wiadomo, jak to było z nim w Arsenalu, ale no to, co teraz z Aston Villą robi, bardzo mnie to cieszy, że to nie jest tak, że on po prostu się do Anglii totalnie nie nadaje. No po prostu Arsenal mu nie siadł, ale Aston Villa już tak najbardziej mu siedzi i bardzo sympatycznie to wygląda. Dla nas też na plus, że Matty Cash z takim trenerem współpracuje. Jestem przekonany, że to pozytywnie się odbija na jego rozwoju jako piłkarzu. Dawno nie było niczego o Realu. Mecz z City był meczem, w którym Real prowadził do przerwy.
I to było 57. kolejne spotkanie Realu Madryt w Lidze Mistrzów, w trakcie którego nie przegrał, prowadząc do przerwy. W tym czasie 50 zwycięstw i 7 remisów. No, co tu dużo mówić. Jest to drużyna, która potrafi nie tylko gonić, nie tylko w ostatniej chwili ogarniać pozytywny wynik. Wiemy tam Ramosowe historie, czy tam Rodrigo. Wiadomo, o co chodzi, wielokrotnie to oglądaliśmy, ale to jest drużyna, która na robocie nie pęka. I wiadomo, że jeżeli jest się wielkim klubem i osiąga się naprawdę bardzo wiele, to kumulują się takie statystyki, takie jakieś rekordy, takie rzeczy, które naprawdę robią wrażenie, ale te 57 spotkań robi mega wrażenie, a nie, że robi tylko wrażenie. Wielka sprawa, która jest jedną z tych rzeczy, która składa się na to, że Real seryjnie do tych półfinałów awansuje, że też całkiem regularnie Ligę Mistrzów wygrywa. Po raz pierwszy za to od sezonu 14-15 mamy do czynienia z sytuacją, w której w półfinale Ligi Mistrzów i Ligi Europy nie ma ani jednego klubu z Anglii. Gdyby nie to, że istnieje Liga Konferencji Europy, to to wyglądałoby jeszcze mniej okazale. I czy to znaczy, że Anglicy tracą dominację w Europie i że jest jakieś tąpnięcie i że w ogóle następują jakieś ruchy tektoniczne na tej planecie futbolowej? Myślę, że nie. Myślę, że taki sezon czasami się zdarza, że czasami jakieś nieprzewidziane okoliczności mają miejsce i że jeden sezon to nie jest próba wystarczająco duża do tego, żeby wyciągać właśnie daleko idące wnioski, zwłaszcza jeżeli przyjrzymy się na przykład takiemu spotkaniu, jakie widzieliśmy w wykonaniu Manchesteru City z Realem Madryt, bo City powinno wygrać po prostu ten mecz i sami sobie tego po prostu nie wygrali, co nie zmienia faktu, że to jest już moment, w którym należy się bardziej przyglądać, bo dla mnie nie ulega wątpliwości, że Premier League jest najlepszą ligą w Europie. Nie każdemu musi się ją najlepiej oglądać, ale przede wszystkim pod względem fizyczności, no to jest raczej bez podjazdu do całej reszty. I nie wiem, może to jest moment, w którym Anglicy powinni znowu zastanowić się nad tym, o czym kibice ekip takich jak Arsenal, jak no przede wszystkim City chyba, Chelsea i tak dalej mówią, no, że ten terminarzem Anglicy sobie nie pomagają, jeżeli chodzi o rywalizację w Europie, że on jest tak napakowany jak nigdzie indziej i czasami może jest to decydujące w kontekście starć w Europie i owocuje to takimi skutkami. No zobaczymy, jak będzie za sezon. Wydaje mi się, że dwie kolejne takie rozgrywki, że Anglików nie ma w półfinale dwóch najważniejszych europejskich pucharów, to się raczej nie zdarzy, ale no, to, że nie sądzę, to nie znaczy, że to się nie wydarzy. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że Real awansuje do półfinału, także mamy tutaj jeden przykład tego. Manchester City nadal jest urzędującym klubowym mistrzem Europy. No i tak się składa, że ta ekipa, która swoją drogą Też 28. kolejne spotkanie nie przegrała, co też jest klubowym rekordem i no, jak coś to mówi o klasie tej ekipy, że to są wielcy mistrzowie. No w każdym razie, eliminując ten Manchester City, Real Madryt szósty raz eliminuje z rozgrywek Ligi Mistrzów klub, który jest aktualnym posiadaczem tytułu najlepszej klubowej ekipy w Europie. Nikt się nie może pochwalić takim osiągnięciem inny jak Real Madryt. Jeżeli ktoś to robił, to robił to mniej razy. No i znowu, Real jest po prostu w tej Lidze Mistrzów wyjątkowy i to brzmi trochę jak posiadanie tezy i tylko znajdowanie kolejnych tego potwierdzeń, bo taka jest prawda. Nie wiem, czy to was może nie nudzi, takie jaranie się tym Realem, no ale liczby nie kłamią, z faktami się nie dyskutuje, jest jak jest. Wspominałem, że Real bardzo często eliminuje Bayern. 6 razy to się już wydarzyło w Lidze Mistrzów i nikt nie został przez nikogo tak często eliminowany w historii Champions League. Ale Arsenal jest blisko, <laughs> bo się okazuje, że piąty raz Bayern wywala Arsenal z Champions League. No i bardzo ciekawa dla Bayernu w takim razie drabinka się ułożyła, że od najwygodniejszego do najbardziej niewygodnego rywala przechodzą. No, tak to już w tej piłce bywa i nie wiem jak wy, ja takie smaczki znajdować gdzieś tam na jakichś tam stronach i tam na innych opta. No uwielbiam to po prostu. Taka głębsza analiza rzeczy, które nie są aż takie istotne w gruncie rzeczy. No jest to frajda. W ogóle po tym jest ten film, jakbyście nie zauważyli. Z kolei Kevin De Bruyne, strzelając bramkę Realowi w tym drugim półfinale Ligi Mistrzów, no zaliczył swój 8. udział w bramce w spotkaniach Champions League przeciwko Królewskim. No i tylko Giovane Elber lata temu z Bayernu ma podobne osiągnięcie. Mówiłem regularnie o tym, że Real bardzo nie lubi przeciwko Bernardo Silvie grać, ale to jednak Rudy jest tym, który najbardziej regularnie krzywdzi tę ekipę Blancos. No, nie wiem, czy to jest dla niego jakiekolwiek pocieszenie, zakładam, że nie. Ale jest to potwierdzenie tego, że Kevin De Bruyne wybitnym piłkarzem jest. Tak samo jak wybitnym osiągnięciem pochwalić się może Brugia. Brugia awansowała do półfinału Ligi Konferencji Europy, tym samym będąc pierwszym belgijskim klubem, pierwszy raz od 1993 roku coś takiego ma miejsce i tam Pucharu Zdobywców Pucharów, że belgijska ekipa jest w półfinale europejskich rozgrywek. Nie ma tak, że są klątwy, których nie da się przebić. Nie ma tak, że coś się dzieje zawsze, nie ma tak, że coś nie dzieje się nigdy. Także pamiętacie, był też taki czas, że była mega długa posłucha, mega długo nie było polskich klubów w Lidze Mistrzów, potem Legia w końcu to przełamała. Teraz Belgowie mają swoje przełamanie, no trochę innym poziomie w sumie, ale Wniosek jest taki, że jeżeli kibicujecie klubowi, któremu słabo idzie, no to prędzej czy później zakładam, że jakieś chwile chwały się pojawią. Trzeba mieć pokorę, trzeba mieć cierpliwość i będzie dobrze. To sobie powtarzam cały sezon w kontekście Ajaxu, ale też każdemu życzę pamiętać o tym, że nie ma co się łamać i jeżeli źle idzie, to potem będzie szło dobrze i jak idzie dobrze, potem jak szło źle, to dobro idzenie bardziej smakuje. I tym błyskotliwym stwierdzeniem kończymy ten film. Jest mnóstwo takich rzeczy, których nie poruszyłem tutaj. Na pewno jesteście w stanie wskazać coś jeszcze. Zachęcam do robienia tego w komentarzach, chętnie Wam podpisuję. Zachęcam do zajrzenia na mojego Twitcha, bo bardzo bym chciał tam pospełniać wszystkie warunki, żeby zostać afiliatem. No, zdarza mi się tam robić live'y, także zachęcam do zajrzenia, będę bardzo wdzięczny. No i co? Piszcie w komentarzach jeszcze raz, jakie cyferki, liczby, statystyki po tych ćwierćfinałach w Europie najbardziej Wam zapadły w pamięć. Może też coś, co powiedziałem, wydało Wam się jakimś sposobem interesujące. Może macie coś do powiedzenia o jakimś klubie innym niż Real Madryt, bo naprawdę istnieją inne kluby niż Real Madryt. No mówię, zachęcam do zajrzenia do komentarzy. Dzięki za uwagę. Cześć!